Siema, z tej strony KaloX, witam was w moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, jest to kolejny odcinek serii Ursusowe Gospodarstwo. Jak widzicie, dwa Ursusy, czwórka i 12-12. Dzisiaj słuchajcie, ogólnie sprzedajemy sobie czwórkę i kupujemy nowy nabytek, jakim jest, słuchajcie, RCW właśnie do wapna, 5-tonowe, tak jak miałem kiedyś na odrolnika, tocznika. Dobra, dlaczego sprzedaję czwórkę? Ponieważ słuchajcie, już w niedługim, nie chcę tego sprzedać, kurczę, ponieważ w niedługim czasie, słuchajcie, będzie nowy ciągnik się pojawi na gospodarstwie, więc czwórka mi już nie jest potrzebna, ten ciągnik zostaje, bo właśnie 12-12, bo na niego właśnie, jak już mówiłem wcześniej, mam takie specjalne ten, słuchajcie, do bagów. I właśnie dzisiaj on będzie ciągał do RCW. Kupiłem wapna 6700 właśnie ton, 6 ton 700 kilo właśnie. Kurde, no serio. Czemu mi nie może czwórki załapać? Łap mi tą czwórkę, no. Ja nie mogę. Czekajcie. Odjadę w miejsce, tutaj się cofnę, może mi ją załapię w końcu. Załapię? Dobra, czekajcie. Dobra, kurde. No czemu? Czemu mi nie chce czwórki załapać? To wywalimy. Dobra, złapię mi ją. Może, że jest zapalona. Ale nie no. O, złapała, dobra. Sprzedajemy za 27,5 tysiąca. Cygi mamy 163 tysiące. Ogólnie kombajn już wiem jaki będzie tutaj na serię. Dobra. Kupmy sobie już tutaj RCW. Na odrolnika dusznika właśnie, o, było tak, nie to. Takie właśnie w kolorze zielonym, tutaj kupujemy je w kolorze takim siwym, 7,5 tysiąca, więc za dużo nam z konta nie uciekło. Podpinamy sobie i lecimy. Oczywiście to wszystko będzie na pole tam po pszenicy, na to drugie. Dobra, i lecimy. No, na rolnika tocznika mi takie duże niepotrzebne było, bo teraz mam jeszcze mniejsze. No ale tutaj teraz to wapno będzie właśnie rozsiewane. Od razu sobie to rozłożę, wam powiem. I lecimy sobie elegancko. Co ogólnie poza odcinkiem robiłem? No poza odcinkiem to tam tylko podszykowałem sobie save'a. Skończyłem talerzować to pole i wjechałem sobie szóstką, więcej nie talerzowałem już, bo też chcę zrobić jakąś orkę sobie właśnie po tym polu, gdzie mam tam właśnie na drugim polu obornik, tam będzie szła orka. No i co, mamy trzy ciągniki już tylko do gospodarstwa robiłem, jak sobie stoi taśmą. Chciałem taśmociągiem ładować, ale no niestety nie da się wapna ładować, więc wykorzystamy sobie łyżkę dzisiaj. Dobra. Myk. Jesteśmy i cyk. Zapalamy 60. 60 też chyba jakoś dawno nie robiliśmy nią, więc sobie dzisiaj nią troszkę poładujemy. Teraz 60 to w sumie nic tak, kurde, trochę za wysoko jest. Nic takiego 60 nie robię, tylko po prostu no, ona do tura jest wykorzystywana właśnie do ładowania.
Trochę się obawiam, że tutaj mi może, słuchajcie, to przeszkadzać, więc ja bym sobie podniósł teren trochę, żeby 60 podchodziła pod górkę sobie. Co mi blokuje znowu, czekajcie. O, dobra. Tam mi to kurczę się już wiem, jak to zrobimy. Czekajcie, no dzisiaj taki odcinek może mało, bo narozsiałem tego wapna, ale no w sumie dobra. No też wchodzi 5 ton, więc trochę będę ładował, około 10 łyżek, ponad 11 gdzieś tak. Dobra. Dobra. Podjeżdżamy sobie już tutaj. Wymyłem tę 60, bo była strasznie brudna. Ogólnie do zbierania bel chciałem kupić taką jedną przyczepę z autoloaderem, już wam mówię. Ale z niej bym musiał wyładowywać turem, tak jak to robiłem właśnie poza odcinkiem, też ją sobie wypożyczyłem tą przyczepę. I słuchajcie, to jest Ursusowe Gospodarstwo seria i słuchajcie, na myśl mi przyszła jest taka przyczepa, są dwa rodzaje z firmy Ursusa, z której też się same wyładowują, gdzie słuchajcie, na jedną się mieści 8 bel, na drugą 12, więc bym wybrał tą 12-belową, tą przyczepę, jakby był już ten, słuchajcie, większy Ursus już, więc byłoby to fajne. No. Ogólnie w kolejnym odcinku chciałbym zrobić jeszcze koszenie pastwiska krowom i potem to bym zebrał sobie po prostu takie różne koszenie i bym to zebrał sobie na siano, bo siana mam trochę mało. Kiszonki w silosie mam jeszcze dużo, bardzo, więc krów będę musiał sobie trochę dokupić jeszcze. Więc no, krów będę musiał dużo dokupić, bo w ogóle mało mi zabierają tej kiszonki wszystkiego, więc nie wiem, kiedy ja zrobię tą maxi kiszonkę. Być może znowu zmienię mapę i nie będzie, nie no, będzie już, tylko trzeba będzie troszkę jeszcze poczekać. Dobra, jakoś mi tutaj idzie już lepiej, bo lepiej mi się już ładuje sobie tutaj, więc też będzie takie specjalne właśnie miejsce do ładowania. W sumie wiecie co, ja w sumie bym sobie zrobił cięcie i widzimy się już, jak ja to sobie tutaj pięknie załaduję, więc widzimy się za chwilę. Dobra, ja już mam załadowany cały rozsiewacz. Z tego co pamiętam, z niego wolno ubywa, więc tutaj na to pole mi powinno starczyć, więc co, my go sobie włączamy, no i lecimy. On tu może 20 godzinę lecieć. Słuchajcie, ale tyle nie będziemy lecieć, sobie trochę zwolnimy. Tak do 15 myślę. Miał trochę szybciej, 17 polecimy sobie, o, elegancko. No i lecimy sobie, też ma bardzo fajny rozum, więc no fajna siewka, rozsiewacz znaczy, RCW. Czasami może jak gdzieś na duże pole sobie jakieś zakupy, może z zawozem też polecę. Nie no, ale z zawozem to mam specjalną. No i dobra, no i po jednym przejeździe mi ubyło tutaj 9%, Więc no powinno mi starczyć właśnie na to poletko. Tutaj pojeździmy sobie trochę ze środka, bo w sumie już na koniec odcinek bym zrobił sobie remont, ale nie, bo przetrząsanie bym zrobił właśnie tym ciągniczkiem i bym zrobił remoncik właśnie. Tutaj pójdzie sobie żółty kolorek. Myślę, że by był spoczko żółty. Jeszcze bym mu kolor zmienił, kolor silnika i by było elegancko. Obciążnik bym jeszcze ogólnie dokupił sobie do tuza właśnie. I może już tą maszynkę właśnie, nie ma, no ta wiecie, ten taki wysięgnik. O co mi chodzi? Dobra, czekajcie. Pojeżdżę ogólnie sobie trochę na tym dużym gazie, z tego względu, że nie ma fajnych dźwięków po prostu. Tylko on tak, słuchajcie, jakby na luzie po prostu jechał, więc no pojeździmy to 20 na godzinę. Ale chyba szybciej też ubywa jak jeżdżę 20, nie wiem. No dobra, ale będziemy jeździć 20 sobie, nie wiem, czy nawet tutaj ten jeden rozsiewacz zużyję na to pole. Ale w sumie tak dobrze, że mało ubywa. Mogłoby wiadomo więcej, no ale o tam, to jest farm, nie? I jakby była jakaś realniejsza seria, to bym nie brał tego rozsiewacza. Trochę ta kratka to mi przeszkadza, bo jakby tej kratki nie było, o, jeszcze mogę sobie zakryć, jakby tej kratki nie było, to by mi się lepiej ładowało, wam powiem. Więc no, tak no jest, no. W sumie jeszcze wapienko mógłbym sobie zostawić właśnie, bo po soi być może jeszcze będzie wymagane, więc tutaj no sobie będę jeździł to 20 godziny, w rozsiewaczu mi ewentualnie zostanie. No i w sumie teraz te dwa odcinki były takie, że sprzedawałem maszynę i kupowałem nową maszynę. Tutaj ja w ogóle sprzedałem ciągnik i maszynę kupiłem. Więc no tak, niedługo też właśnie w sumie ostatnie dwie maszyny sprzedałem, bo silnik jeszcze trzeba będzie kupić. Ogólnie rzepaku nie będę siał, ponieważ rzepaku jakoś tak nie wiem. Chociaż w sumie ten kombajnik już sobie testowałem i fajnie wygląda jego stół do rzepaku. Właśnie przed nagraniem sobie tam weszłem do takiego filmika, no i nie wiem, właśnie może byśmy zasiali jakieś właśnie tamte dwa poletka tam może, bo tutaj to nie wiem, bo ten kombajn już wiecie, będzie miał header już sporawy, więc no tamte poletka nie wiem, czy łąki nie zamienię, a nie dokupię jakiegoś, bo no już będzie większy ten kombajnik. Patrzcie, nawet pół rozsiewacza mi nie zeszło, jeszcze może mi zejść tutaj połowa, no ale zobaczymy. Czekajcie, zrobię przerwę i widzimy się już za chwilę po krótkiej przerwie. Dobra, ja sobie już tutaj ogólnie kończę. No i pół rozsiewacza nawet zejdzie mi pół, no nie zejdzie mi pół nawet. No więc sobie tak tu rozsialiśmy. Jeszcze w sumie bym zaczął sobie talerzować. Więc jedziemy sobie tym wapnem, już tutaj nie doładowuję. Więc jedziemy sobie tym 12-12 i jeszcze się przejadę z talerzówą.
Bo tu w okienku będzie fajnie wyglądało to talerzowanie, a orkę zrobię tam po oborniku. Dobra, tu sobie to odstawię na razie. Dobra, i przejdziemy sobie o tutaj. O, tu sobie postawię szósteczkę. No i się w sumie tymi trzema ciągnikami na jednym odcinku porobimy. Więc no fajnie, dobra. My lecimy sobie. Może mam trochę mało paliwa. Tam ogólnie pokażę wam, jak przyczepy sobie poustawiałem. O tak są przyczepy poustawione. Ma najmniejsza te dwie rozrzutniki, ta stara taka do belek. Ona będzie tak wykorzystywana w sumie. W sumie nie wiem, czy jej nie sprzedam, bo ona nawet nie ma kipra, słuchajcie, więc nie wiem, czy jej nie sprzedam po prostu. I chciałbym tutaj taką jedną tandemę 10-tonową sobie zakupić. Właśnie taka fajniejsza tandema właśnie, 10 ton. By była fajna, myślę, tutaj właśnie, bo jak tutaj chciałbym ogólnie pójść, słuchajcie, w buraki. Fajnie by było sobie pokopać właśnie buraki, coś takiego. Są też fajne jakieś maszynki tam widziałem do buraków, więc fajnie by było pójść tutaj w buraki. Być może jeszcze je sobie zasieję na jakimś polu. W sumie jeszcze wam dodam ankietę, czy na Instagramie właśnie, czy te buraki by było fajnie pójść, bo na żadnej serii w nie idę. Na tej nowej też nie będę w nie szedł, chociaż potem jakbym miał świnię, ale zobaczymy. Ale tutaj by było fajnie sobie tak z buraczkami. Nie wiem, pomyślę jeszcze, bo no nie wiem właśnie, słuchajcie, bo na nowej serii, bo tam by było fajnie, bo tam bym świnię miał. No, w sumie zobaczymy. Pomyślę jeszcze i zobaczę, jak to tam wyglądało. Dobra, ja bym się w sumie przeciął gdzieś przy środeczek, by nam to poszło szybciej. Dobra, o, lecimy. Fajna ta talerzówka, taki żółty kolorek. Może jak będzie już ten nowy ciągniczek, ten Ursusik, bo on taki czerwony będzie, to w sumie do niego właśnie mógłbym sobie przemalować na czerwono, ale taka żółciutka też jest fajna. Więc tak tutaj możemy sobie pojeździć. Taki inny kolorek, bo chyba nic nie ma tutaj żółtego. Dobra, my sobie lecimy i dobra, dojadę w sumie, chociaż nie, dzisiaj sobie zrobię taki 15-minutowy odcinek, bo akurat na jutro go nagrywam, więc 15 minutek może być. Elegancko. Dobra. I lecimy. O, fajnie, bo już to 4 metry też jest, a nie miałem żadnego gruberka czy tam talerzówki, więc fajnie. Już jest talerzówko grube, więc grubera nie trzeba kupywać. Będę ogólnie mówił na to talerzówkę, bo jakoś tak się przyzwyczaiłem do tego, że już talerzówka, niech to będzie i no.
No teraz w ogóle lepiej, bardziej mi się podoba ta szóstka. Jeszcze do niej bym sobie tuza jakiegoś mógł dołożyć, ale w sumie tak, taki ma oryginalny ten obciążnik, więc chyba bym nie dokładał tuza naprzód. Ten nowy jeden, będą dwa ogólnie Ursusy z tej serii 19, 30, 54, o, już wam zdradziłem w ogóle jakie będę tutaj kupywał, ale będą dwa, jeden będzie miał 190 koni, więc już byczek fajny, a drugi będzie miał 225, coś takiego właśnie innego. No, to będzie coś takiego właśnie, bo jeden ma 160 wersja, a ten już mój ma Ursus 160, więc no się za bardzo tego nie opłaca, więc no bym brał to 190 i do niego jakiś płużek fajny. No i bym miał co już robić, ale to jeszcze spokojnie, to jeszcze być może po siewach dopiero bym go sobie wziął, jak będzie dużo pracy, nie? Na orkę czy coś takiego. Teraz jeszcze chcę zrobić orkę na dwa zestawy, czyli tym Ursusem i właśnie 12-12 z tym pługiem trójką obrotówką. I ta trójka obrotówka bym ją, słuchajcie, sobie zostawił, a do dużego nowego Ursusa bym dokupił sobie piątkę obrotówkę, bo już mam nadzieję, że by dał radę. I bym, słuchajcie, zrobił taką akcyjkę, a ta wagonówka by poszła na sprzedaż sobie. Chociaż nie wiem, czy też bym jej nie zostawił, bo na jakieś kręciste pola by była dobra ta wagonówka, więc może ją zostawię sobie i dokupię po prostu obrotówkę jakąś właśnie na proste pola, bo mam tu proste pola i mam też tak pozakrzywiane. Tutaj na pewno powstanie fajne pole, jak słuchajcie, tak. To pole z tą łąką połączę z tamtą i z tamtą kukurydzą, to będzie fajne pole. Na razie bym to tylko połączył z tym. Tu jeszcze bym za tym mógł taką łączkę po prostu zrobić. Dobra, ja już, słuchajcie, będę kończył sobie film. Widzimy się już, słuchajcie, jutro na następnym filmie i trzymajcie się i na razie i cześć!